Mam na imię Ania. W tym roku skończę dwadzieścia jeden lat. Od trzech dni chodzę poddenerwowana, bo nie wiem, co mam robić. Od urodzenia mieszkam w Gdańsku. Jakiś czas temu rozpoczęłam pracę w Biedronce, w której jak na razie mi się podoba. Kontakt z ludźmi bywa różny, ale jako uśmiechnięta i pogodna dziewczyna staram się, by przełożeni byli ze mnie zadowoleni. Parę dni temu do mojej mamy zadzwoniła roztrzęsiona babcia, którą na początku bardzo trudno było zrozumieć. Po jakimś czasie uspokoiła się i zaczęła opowiadać, co się dzieje. Pod jej nieobecność w domu zaczynają dziać się dziwne rzeczy. Ktoś przychodzi i zaczyna przestawiać jej przedmioty, przekładać rzeczy z miejsca na miejsce. Na początku to wydawało się niewinne, ale z czasem sprawy zaczęły nabierać niepokojącego charakteru. Babcia twierdzi, że czuje obecność kogoś innego w domu. Kogoś, kto nie powinien tam być. Śnią się jej koszmary, w których widzi postać o nienaturalnie wydłużonych kończynach, przemieszczającą się cicho po całym domu. Ale to nie wszystko, co ją przeraża. Przedmioty, które kiedyś były na miejscu, nagle znikały i pojawiały się gdzieś zupełnie indziej. Babcia zaczęła zastanawiać się, czy to tylko jej wyobraźnia, czy może ktoś ją obserwuje. Z początku myślała, że to może są tylko skutki stresu po śmierci dziadka, który odszedł rok temu, ale coraz bardziej przekonuje się, że dzieje się naprawdę coś złego. W nocy słyszy dziwne odgłosy na klatce schodowej, jakby ktoś przemieszczał się z góry na dół i na odwrót. Babcia mieszka w bloku, więc możliwe, że to któryś z sąsiadów, ale gdy wygląda przez Judasza, tam nikogo nie ma. Jest tylko mrok. Nie wie, jak długo to trwa i co to za istota, która wtargnęła do jej życia. Czuje, że jest obserwowana nawet jak jest sama. Zaczęła zamykać wszystkie drzwi na klucz i wchodzić w pomieszczenia z lękiem. To wszystko przeradza się w koszmar, z którym sama nie może sobie poradzić. Dzisiaj babcia powiedziała mi, że w jej szafie znalazła zarysowaną dziwną symbolikę. To było przerażające, wyglądało na coś starożytnego, a jednocześnie nieznane. To nie może być dzieło przypadku. Czy ktoś celowo zostawił ten znak, żeby ją straszyć? Nie wiem, co mam myśleć o tej sytuacji. Czy to tylko wytwór jej wyobraźni, czy może naprawdę jest nękana przez jakieś złe moce? Zaczynam sama czuć coraz większy niepokój. Wiem jedno. Muszę się dowiedzieć, co się dzieje w domu mojej babci. Jutro, gdy skończę pracę, wyjadę do niej i spróbuję pomóc. Może razem uda nam się odkryć, co kryje się za tymi dziwnymi zdarzeniami. Ale mam coraz większe wrażenie, że wkraczam w coś, czego lepiej nie dotykać.
Babcia mieszka w małej miejscowości Prabuty, nieduża miejscowość, w której od lat nic konkretnego się nie dzieje. Przyszedł piątek i czas, aby się spakować i ruszyć do Prabut w nadziei, że to, co tam zastanę, okaże się... no właśnie... czym. Nie chciałam się nakręcać. Wsiadłam w samochód i ruszyłam przed siebie. Było pochmurno, a w szybę uderzał spadający deszcz. W tle leciała R M F-ka, a ja rozluźniona rozmyślałam sobie o różnych głupotach, byleby nie skupiać się na tym, gdzie jadę i po co. Nagle zadzwonił telefon. Na wyświetlaczu wyskoczył mi kontakt babcia. Włączyłam na głośno mówiący i powiedziałam. Tak, babciu?
Zawróć, ścierwo!
Co? Babciu, to ty? W słuchawce usłyszałam dźwięk rozłączanego połączenia. Co to kurwa było, pomyślałam. Oddzwoniłam do babci, ale telefon był wyłączony. Jasna cholera, co tam mogło się stać? Kto to był? Docisnęłam pedał gazu i nie zwracając uwagi na ograniczenia prędkości, popędziłam w stronę miasta, które coraz bardziej zaczęło mnie przerażać. Minęłam Malbork, w mgnieniu oka Sztum. Do miejsca docelowego pozostało około trzydziestu kilometrów. W końcu opamiętałam się, że jadąc taką prędkością mogę za chwilę nie dotrzeć na miejsce, więc zwolniłam. Ręce trzęsły mi się jak po dobrze zakrapianej imprezie. W końcu znalazłam się na miejscu. Podjechałam pod blok. Nagle przyszła mi do głowy pewna pocieszająca myśl. Anka, mamy dwudziesty pierwszy wiek. Jesteś w centrum miasta. W bloku mieszkają inni ludzie. To nie jest jakaś chora creepypasta, gdzie mieszka się na odludziu, a z piwnicy wychodzą potwory. Ogarnij się. Uspokajałam siebie w myślach. Wyszłam z samochodu i spojrzałam w okna babci. Nic szczególnego w nich nie było. Okno, firanki. Nie wiem, co spodziewałam się tam zobaczyć. Ania! Usłyszałam. Odwróciłam się, a za mną na ławce pod dużym daszkiem siedziała babcia i jej dwie znajome. Babciu, wszystko okej? Zapytałam. Tak, kochanie, wyszłyśmy się trochę przewietrzyć. Deszczyk pada, jest fajne, rześkie powietrze, a w naszym wieku głowę trzeba dotlenić, zażartowała. Dzwoniłam do ciebie, ale miałaś wyłączony telefon, powiedziałam. Tak, rozładował mi się, więc podłączyłam go do ładowarki i całkiem o nim zapomniałam, odparła. W środku poczułam dziwne ukłucie. Czyli nie dzwoniłaś do mnie, kiedy byłam w trasie? No nie, jak miałam zadzwonić, kochanie, odpowiedziała babcia. Byłam w szoku.
Babcia podeszła do mnie i wzięła mój plecak do ręki. Chodź do góry, odpoczniesz sobie, póki nie ma jeszcze nocy, powiedziała mi to, patrząc głęboko w oczy. Otworzyła kluczem drzwi do klatki i zaprosiła mnie do środka. Kiedy mijałam domofon, nagle usłyszałam, jak ktoś podnosi słuchawkę. Zatrzymałam się przy nim. Halo? Powiedziałam. Minęło parę sekund, po czym ktoś ją odłożył. Babcia spojrzała na mnie smutnym wzrokiem i powiedziała: chodźmy do góry, kochanie. Kiedy weszliśmy do klatki, poczułam ogromny smród, który wydobywał się z piwnicy, która znajdowała się po prawej stronie. Nagle babcia chwyciła za drzwi i trzasnęła nimi z całej siły. Tak jest od dłuższego czasu. Ostatnio porozstawiali trutki na szczury. Pewnie teraz leżą tam zdechnięte i zaczynają gnić. No ale oczywiście nikt nie zrobi z tym porządku. Facetów nie ma w tym bloku, czy co? Powiedziała oburzona babcia. Gdy weszliśmy na trzecie piętro, babcia wyjęła z kieszeni klucze i otworzyła drzwi do mieszkania. Przede mną ukazał się mały korytarz z boazerią z lat dziewięćdziesiątych. Zaraz po lewej znajdował się średni pokój, który należał kiedyś do mojego wujka. Następnie po prawej mały pokoik, gdzie sypiała moja babcia. Idąc kawałek dalej po lewej stronie duży pokój, gdzie odbywały się każde urodziny babci, a po lewej kuchnia. No i na wprost mała łazienka, gdzie mieściły się maksymalnie dwie osoby. Ania, zamknij drzwi na klucz, powiedziała babcia, odwracając się do mnie. Dobrze, babciu, odparłam. Zamknęłam górny zamek i odsunęłam się od drzwi. Babcia cofnęła się i zamknęła również dolny, którego nawet nie zauważyłam. A teraz siadaj do stołu, babcia zaraz włoży ci coś do jedzenia, a potem sobie porozmawiamy. Poszłam do średniego pokoju, aby się rozpakować, kiedy nagle usłyszałam przerażający krzyk babci. Pobiegłam do kuchni i zobaczyłam babcię stojącą przy zlewie, która trzęsła się jak galareta. Babciu, co się stało? Zapytałam. Babcia nie mogła wymówić ani słowa. Zbliżyłam się do zlewu, a w nim leżał zakrwawiony sznur. Wzięłam babcię pod rękę i zaprowadziłam do salonu. Na stole leżały krople uspokajające. Babcia od razu je zażyła, trzęsąc się, jakby stała na potwornym mrozie. Ja wróciłam do kuchni, aby szybko pozbyć się tego sznura, ale... ale jego już tam nie było. W tym momencie wiedziałam, że to był tylko przedsmak tego, co czekało mnie w nocy.
Minęła mniej więcej godzina, kiedy babcia doszła do siebie. Była wyczerpana i widać było po jej twarzy, że jest smutna. Widać było, że to ją przerasta. Zaczęłyśmy rozmawiać na różne tematy, byle tylko nie wracać do tego, co stało się w kuchni. Opowiadałam jej o mojej pracy i o tym, jakich ludzi można poznać pracując w takim miejscu jak Biedronka. W końcu nastała noc. Moment, którego się bałam najbardziej, ale przecież do cholery po to tu przyjechałam, aby to wyjaśnić, prawda? Pytałam siebie w myślach. Po kąpieli położyłam się do łóżka i nawet nie wiem kiedy oczy mi się same zamknęły i odpłynęłam w krainę snu. Czułam się taka rozluźniona i taka spokojna. Wszystkie nerwy, które doznałam po tej akcji w kuchni, jakby się ulotniły. Lecz w pewnym momencie wybudziłam się. Stary zegar z kukułką z P R L-u uderzył raz, sygnalizując pierwszą w nocy. Uff, Anka, ty idiotko, nie świruj, powiedziałam pod nosem. Podniosłam się z łóżka, aby napić się wody w kuchni. Nie zapalałam nawet światła, aby nie obudzić babci. Wyjrzałam jeszcze na podwórko, czy z moim samochodem wszystko ok, i zaczęłam kierować się do swojego pokoju. I nagle zamarłam. Kiedy chciałam minąć drzwi wejściowe, usłyszałam drapanie. Ktoś kurwa stał po drugiej stronie i delikatnie drapał w drzwi. Zbliżyłam się powoli do Judasza, ale nic nie widziałam. Było ciemno. Wszystko na moment ustało. Może to moja wyobraźnia, może to zmęczenie. Nie mam naprawdę pojęcia. Może już naprawdę zaczynam wariować. Za bardzo się tym wszystkim przejmuję. Kiedy stałam tak sobie pod tymi drzwiami i myślałam o tym, drapanie rozległo się ponownie. Ten dźwięk dochodził jakby z górnej części drzwi. Wzięłam telefon ze stołu, ze swojego pokoju i włączyłam latarkę, lecz ustawiłam bardzo słabe światło, żeby ten ktoś po drugiej stronie nie widział, że stoję przy drzwiach. Podeszłam do drzwi wejściowych i je oświetliłam. Nagle moje przerażenie sięgnęło zenitu. Spojrzałam na zamki, a one były otwarte. Od razu rzuciłam się na nie i je przekręciłam. Odskoczyłam od drzwi, kiedy ten ktoś nacisnął klamkę. Nacisnął i trzymał. Nie wiedziałam, co mam zrobić. Może zadzwonić na policję, ale co im powiem? W głowie miałam tysiące myśli. Nagle między drzwiami a ścianą usłyszałam, jak ktoś przykłada twarz i mówi: Widzę cię.
Otwórz mi. Poczułam, jak słabnę. Upadłam na podłogę i straciłam przytomność. Ciąg dalszy nastąpi.